Witajcie! Teraz właśnie się wybrałem w góry i zacząłem takie łąki, potem za chwilę moja droga wruszy w górskie lasy w poszukiwaniu grzybków i różnych gatunków. A zanim już weszłem do lasu, już znalazłem ciekawy gatunek, który wam chciałem nagrać. Popatrzcie się, jestem teraz na tutaj takiej łące i tutaj na tej łące rosną grzyby. I jak się popatrzycie, tak wyglądają. To, co tutaj widzicie, są wilgotnice czerniejące. Jest nich tu bardzo dużo, bo jest największe skupisko, jakie kiedykolwiek znalazłem tych wilgotnic. Czyli dlatego go chcę teraz dla was nagrać. Popatrzcie się, jakie ma fazy. Najpierw wilgotnice te czerniejące zaczynają rosnąć takie małe. Widzicie, kapelusik mogą mieć pomarańczowy lub czerwony, jak są małe. Potem zaczynają pomału rosnąć, kapelusik się nim potem już z czasem rozszerza na boki. Jak potem tutaj przejdziemy dalej, to potem widzicie, tak tutaj zaczynają rosnąć i potem tutaj kapelusik się już nim otwiera totalnie na boki i już właśnie nie jest czerwony, jest już taki żółtawy i już na górze zaczyna czarnieć, jak widać, pomału. A potem jak zaczyna czarnieć, to w końcu zczarnieje cały kapelusik z nóżką razem i będzie już na starość wyglądać tak, taki cały czarny grzyb z nóżką, a potem z czasem się już ta wilgotnica się już rozpadnie i skończy swój życie taka rozpadła. Wilgotnica zaczerniejąca jest trującym grzybkiem, ale ciekawym, bo jest właściwie rzadkim, jak tutaj widać. No, teraz na przykład zerwę jakiś jeden okaz i powiem, jak wygląda. Zerwę jakiś taki, tu mam na przykład już mniejszy. O, i tutaj już jak już będzie tutaj czarnieć, jeden wielki. O. Czyli popatrzcie się, młoda wilgotnica ma taki stożkowatą górę, taką trochę tępo zakończoną, jak widać. Patrzcie się, tutaj w środku, nie wiem, czy to tam będzie widać w środku, ma takie żółtawe blaszki, jak jest młoda. O, potem z czasem wyrośnie, jak widzicie. Potem, no jak tutaj widać, patrzcie się, kapelusik ma tutaj na skraju takie włókienka, jak widzicie, przyświecają jakby blaszki od dołu, jak widzicie. O, dobra, i potem już dalej na starość, najpierw zaczyna czarnieć kapelusik, jak widać, staje się taki czarno-brązowy. Nóżka też już zaczyna czarnieć, ale jeszcze ona jest najdłużej taka żółta. Nóżki są takie, raczej takie kruche. I potem już na starość kapelusik już totalnie zczarnieje. Zacznie być taki z boku taki popękany i nóżka już zaczyna już coraz bardziej czarnieć, się staje totalnie czarna, jak tutaj widać. I właśnie, wilgotnice Czerniejące nie zbieramy. Do wilgotnic czerniejących jest jeszcze podobna wilgotnica stożkowata, która dorasta do mniejszych rozmiarów, też jest trująca, ale właśnie to jest moim zdaniem wilgotnica czerniejąca, bo wilgotnica stożkowata dorasta do mniejszych rozmiarów, a tak maksymalnie 3 cm kapelusiki, ale tutaj dalej, jak tutaj możecie popatrzeć, znalazłem kapelusik, na przykład ten, od wilgotnicy już takiej starej, który ma 8 cm. Czyli, a właśnie wilgotnice czerniejące dorastają im kapelusze do większych centymetrów. No jak widać. Czyli wilgotnice nie zbieramy, czerniejące ani stożkowate, ale do wilgotnic czerniejących jest jeszcze podobny jeden grzybek jadalny, który nazywa się wilgotnica. I ten właśnie można poznać po tym, że on nie czernieje, właściwie do końca swojego życia jest taki cały czerwony lub żółty, pomarańczowy. No. I patrzcie się, ile już tutaj zczerniało tych starych okazów, jak widać. Widzicie? Dookoła tutaj zczerniały. Też wilgotnice mogą rosnąć w lasach na mchu, ale najczęściej właśnie na polu. No, czyli taki fajny grzybek, słabo trujący, dlatego go nie zbieramy, czyli ja teraz będę już za chwilę musieć ruszać w kolejną drogę. No to żegnam się z wami, trzymajcie się, cześć.